W wieku, można powiedzieć, czterdziestu lat y, też można się ścigać z młodzieżą, że to jakby wiek to tylko liczba. Ja też nie dałbym się nikomu trenować. Już jestem zbyt doświadczonym zawodnikiem, zbyt wiele wiem na swój temat. Yy, Wiem, że na pewno bardzo mi się chce trenować, że, że to lubię.
Jest pan osobą znaną publicznie, dzięki oczywiście sukcesom sportowym, ale proszę powiedzieć, w jakich yy, programach, na przykład telewizyjnych czy radiowych, występował pan nie jako pływak, a jako Paweł Korzeniowski, powiedzmy celebryta.
Pseudonim Grubas yy, nadal jest do teraz ze mną.
Jakiś inny doszedł?
To jest Korzeń.
Dzień dobry. Naszym gościem, gościem Super Expressu jest dzisiaj pan Paweł Korzeniowski, mistrz świata w pływaniu stylem motylkowym, wielokrotny mistrz Europy, a teraz y, zawodnik aspirujący do szóstego występu w Igrzyskach Olimpijskich, co do tej pory w polskim sporcie udało się tylko dwóm osobom, szabliście wszechczasów Jerzemu Pawłowskiemu i strzelcowi śrutowemu Adamowi Smelczyńskiemu.
Dzień dobry.
Oni jednak występowali w konkurencjach technicznych. Pan Paweł chce być, pragnie być pierwszym, który wystąpiłby po raz szósty w konkurencji wytrzymałościowych i ubiega się o minimum na dystansie sto metrów stylem motylkowym.
Tak jest, wszystko się zgadza.
Wobec tego no, igrzyska mają się odbyć już po trzydziestych dziewiątych pana urodzinach. Dla pływaka nie jest to wiek młodzieńczy, na pewno.
Tak.
Gdyby pan startował w strzelectwie, byłaby zupełnie inna <laughs> sprawa. Pytanie takie najbardziej naiwne. Po co to panu?
Ponieważ lubię bić rekordy i nikt w historii polskiego olimpizmu tego nie dokonał właśnie w sportach wytrzymałościowych, więc no jest to na tyle atrakcyjne dla mnie, na tyle takie super wyzwanie, żeby to zrobić. No i też pokazanie, pokazanie, że w wieku, można powiedzieć, czterdziestu lat y, też można się ścigać z młodzieżą, że to jakby wiek to tylko liczba i no starać się walczyć. Ja uwielbiam się ścigać, uwielbiam rywalizować. Dlaczego by nie spróbować i zrobić to?
Kiedy ten pomysł się zrodził, aby starać się o szósty występ olimpijski?
To już moje szarki grupowe, czyli mam taką swoją grupę treningową, y, którą trenuję na co dzień. Cały czas mnie tak gdzieś tam mówili w kuluarach, że no to Paweł, spróbuj, spróbuj, spróbuj. No i wystartowałem na, w listopadzie na Mistrzostwach Polski Seniorów, gdzie popłynąłem pięćdziesiąt trzy z małym haczykiem i to dało mi tak jakby do myślenia, że mimo tego, że nie trenowałem tak jak teraz trenuję, do tego jeszcze bardzo dużo pracowałem, nie szykowałem się specjalnie do tych zawodów, czyli do tych Mistrzostw Polski, popłynąłem bardzo dobry wynik. No i stwierdziłem, że jednak jest szansa na to, żeby ten wynik uzyskać, czyli te pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt siedem.
Jak najbardziej jest to realne, jest to możliwe, dlatego próbuję i walczę dalej o ten wynik.
No świetnie. I na razie goniąc ten wynik ma pan w tym roku osiągnięty rezultat pięćdziesiąt dwa czterdzieści jeden na sto metrów motylkowym, czyli brakuje około siedmiu dziesiątych sekundy.
Tak jest.
Jest realne ten dystans jeszcze nadrobić?
Tak, z tego co oglądałem swoją taką wideoanalizę podczas Mistrzostw Polski właśnie tego wyścigu na sto delfinem, jest tam jeszcze kilka fragmentów, na których zdecydowanie mogę urwać swoje dziesiąte sekundy, czyli takie jak start i nawrót oraz troszeczkę rozpocząć wy-, szybciej wyścig, lepiej go skończyć i te wszystkie rzeczy, powinno, to są niewielkie rzeczy, bo to tam na starcie, nie wiem, liczmy piętnaście setnych, na nawrocie trzy dziesiąte, na końcówce dystansu i to jest, jestem jak najbardziej yy, bliski tego, żeby to zrobić.
Mhm. Szansę ma pan przed sobą jedną, prawda?
Tak.
Mistrzostwa Europy w Belgradzie.
Tak, y, ostatnią szansą na kwalifikację do Igrzysk Olimpijskich właśnie będą to Mistrzostwa Europy w Belgradzie, które odbywają się od szesnastego czerwca. Więc mam jeszcze pięć tygodni przygotowań. Na tych właśnie Mistrzostwach Polski kupiłem sobie ten czas, czyli te siedem tygodni na to, żeby się jeszcze lepiej przygotować właśnie do tych Mistrzostw Europy. I to już będzie taki ostatni strzał. To już potem będzie wiadomo, czy jadę, czy nie jadę na Igrzyska.
To co do minimum. A jeszcze dwie dziesiąte sekundy poniżej jest pański rekord życiowy tak. na sto metrów motylkowym. A czy on jest wyobrażalny w pana przekonaniu?
Tak, taki jest chyba mój cel, żeby też, tak jakby można powiedzieć, zbliżyć się do tego wyniku. Wiem, że to było bardzo dawno temu, bo dziewięć lat temu, w dwa tysiące piętnastym roku w Kazaniu, gdzie biłem właśnie ten rekord życiowy. Jestem na pewno silniejszy niż wtedy. Czy może na dystansie, no to jeszcze tego troszeczkę tak jakby brakuje, ale właśnie to jest ten ostatni okres, ten przygotowany taki yy, najbardziej, no najważniejszy, czyli przygotować tą drugą część dystansu, zrobić trochę prędkości, tak żeby te wszystkie parametry się właśnie złożyły do kupy i, i można było popłynąć ten wynik. Jak najbardziej jest to możliwe, mój wynik jest lepszy od minimum olimpijskiego i tego się trzymam.
Mówi pan, że w parametrze siły, jak zrozumiałem, jest pan lepszy. Najlepszy w całej karierze, czy od kilku lat?
Od kilku lat. Myślę, że przed Tokio to jest takie może porównywalne, może jestem teraz troszeczkę silniejszy. No, jestem bardzo zadowolony z tego, można powiedzieć, że wieka idzie, siła, że siła idzie z wiekiem, więc no tutaj muszę powiedzieć, że, że tak jest.
No dobrze, to aż prosi się o jakiś przykład, jakiegoś ćwiczenia.
Na przykład pociąganie na drążku z ciężarem plus pięćdziesiąt kilogramów,
Uwieszonym
Tak, uwieszonym na pasie. Tak. Są zawodnicy na pewno mocniejsi jeszcze ode mnie na świecie. Wiem, że kiedyś taki mistrz olimpijski Vandenburg z południowej Afryki podciągał się plus osiemdziesiąt kilogramów. Czy jest Australijczyk McKevoy, który też właśnie z takimi ciężarami się podnosi. No, nadal jestem w treningu. Na pewno będę chciał pobić te swoje rekordy na siłowni i miejmy nadzieję, że to się super przełoży na wodę.
pięćdziesiąt kilogramów uwierzy, u, uczepione do pasa, a przedtem kilka lat temu ile pan sobie mógł uwiesić i się podciągać?
Myślę, że to było gdzieś koło trzydziestu kilogramów, może, może troszkę mniej, więc no ta siła na pewno poszła do góry. Też jestem, wiem, jak tą kalistenikę robić, bo to na tym się też skupiam. To jest taki trening właśnie z własnym ciężarem ciała i on super przekłada się na, na pływanie.
No, wobec tego trzymajmy się powiedzenia, że siła idzie z wiekiem. Niech to się sprawdzi.
Tak jest.
I tego. Ale je, jeszcze o jedno muszę zapytać. Czy to jest, ma pan jakieś przykłady pływaków, którzy w, w podobnym wieku jak pan bili rekordy życiowe?
Tak, jest na przykład taki Brazylijczyk, Santos, który w wieku czterdziestu bodajże dwóch, trzech lat został mistrzem świata i pobił rekord świata.
Na dystansie?
Więc na dystansie pięćdziesięciu metrów, więc jest to krótszy dystans, jeszcze na krótkim basenie, ale no myślę, że też on pokazuje, że jak najbardziej można to zrobić. Na czym się skupiam też bardzo teraz, to jest ta regeneracja. No jednak z wiekiem ta regeneracja jest coraz słabsza, więc też to jest taki duży aspekt do poprawienia, żeby właśnie tą regenerację starać się wejść na jak maksymalnie najwyższy poziom, żeby po prostu móc realizować lepszy trening.
No to proszę, niech pan wyznaje teraz, w co pan celuje w tym swoim wyzwaniu.
W wyzwaniu w sensie, jeżeli chodzi o regenerację.
Osiągnięcie jakiego wyniku?
A, no to pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt siedem, czyli to mnie najbardziej interesuje, czyli zrobienie tego minimum olimpijskiego. No i przede wszystkim muszę być w dwójce Polaków, żeby się zakwalifikować właśnie do Igrzysk Olimpijskich, czyli na przykład jest sytuacja, że na Mistrzostwach Europy będzie startowało czterech Polaków na sto delfinem. Jeżeli na przykład czterech z nas zrobiłoby minimum olimpijskie, to i tak może jechać tylko dwójka, więc te eliminacje to już będzie taka eliminacja zawodników między sobą, czyli najpierw w reprezentacji, no i później, jeżeli będą na tyle dobre wyniki, żebyśmy weszli do półfinału, no to już w półfinale mogą tylko startować dwaj, dwaj zawodnicy.
Czy tę wewnętrzną rywalizację w Polsce pan jakoś czuje? Czy są jakieś wzajemne odniesienia pana i kolegów rywalizujących o to miejsce?
Na pewno jest Jakub Majerski, który jest jakby liderem.
Rekordzistą Polski.
Tak, jest rekordzistą Polski, jest finalistą olimpijskim. No ma tutaj jeszcze przewagę nad nami, ale jak najbardziej chciałbym również iść z nim wygrać. No będzie to trudne do zrobienia, ale No jest to też możliwe, to jest sport i sport widział wiele różnych ciekawych historii. Z drugim czasem plasuje się Jaśkiewicz, który no, minimalnie mu brakło do kwalifikacji olimpijskich, ale no, ja jestem na tej pozycji numer trzy, więc można powiedzieć, że jestem takim czarnym koniem, będę atakował z bocznego toru.
No proszę, tak. <laughs> Czyli czarny koń po, po tylu latach wspaniałej kariery. Dobrze, no nowa jakość w życiu w takim razie.
Tak jest.
Panie Pawle, czy pana uwiera w jakiś sposób brak olimpijskiego medalu?
Nie, ja uważam, że moja kariera jest jak najbardziej spełniona. Dałem z siebie wszystko. Troszeczkę może brakło szczęścia, czyli w tym elemencie takim, że w, jakby w, świecie, w momencie, gdzie byłem najsilniejszy, czyli miałem te złote medale Mistrzostw Świata i Europy, no to wtedy akurat nie było igrzysk. Ja to był, można powiedzieć, mój szczyt. A jak wiemy, igrzyska olimpijskie odbywają się co cztery lata. No i tego, tego myślę, szczęścia troszeczkę e, zabrakło. Ale wiemy, no taki, taki jest sport i no ktoś musi wygrać, ktoś musi przegrać. E, wydaje mi się, że dając siebie wszystko, zrobiłem tyle, ile mogłem i w sumie to się na mnie na, najbardziej liczy. Teraz chcę, żeby moje dzieci zobaczyły, że tata jeszcze się ściga w basenie, żeby też y, miał taki wzorzec do naśladowania. I robię też również to dla nich.
Pana dzieci. Proszę powiedzieć, czy rodzina pana wspiera i popiera ten pański pomysł i dalej, czy dzieci już umieją pływać?
Jak najbardziej wspierają mnie w tych moich przygotowaniach. No, na początku to była taka też sytuacja, że troszeczkę nie dowierzali, też się zastanawiali, czy aby na pewno yy, żona, yy, rodzice, że tak, no, że już mam jednak trochę tych latek, czy aby na pewno nie, nie przesadziłem z takim yy, challenge'em.
Żona, dzieci?
Jak widać nie, jestem na Mistrzostwach Europy, yy, będę startował za pięć tygodni. Więc jak najbardziej widać, że to jest realne, a dzieci, jeżeli chodzi o pływanie, no to na razie jest taka nauka pływania. Syn przepłynie w, w płetwach dwadzieścia pięć metrów, coś tam sobie już nurkuje. Młodszy jeszcze super nie pływa, ale już nurkuje.
A młodszy ma lat teraz?
Chłopaki mają pięć i siedem, Marcel ma siedem, Miki ma pięć.
Mhm. Dobrze. Wiem, że pan w tej chwili jest sam dla siebie sterem, żeglarzem, <laughs> okrętem na tej basenowej wodzie. Dlaczego? Czy to jest pański wybór, czy taka jest konieczność?
Taka też jest yy, konieczność.
Jako trener.
Ja też nie dałbym się nikomu trenować. Już jestem zbyt doświadczonym zawodnikiem, zbyt wiele wiem na swój temat. Yy, Wiem, że na pewno bardzo mi się chce trenować, że, że to lubię. No i znam ten organizm na tyle, wiem dokładnie, jak doprecyzować ten trening pod, pod to, jak się czuję danego dnia. Czyli to jest, ja na bieżąco modyfikuję ten swój plan treningowy. Też jeżeli na przykład taki super mocny trening wjedzie, to też później ta regeneracja troszeczkę mi dłużej zajmuje, więc wtedy, kiedy nie mogę tak super mocno trenować, już pracuję nad innymi elementami, tak żeby ten każdy trening coś wnosił do tego mojego treningu. To jest takie bardziej skomplikowane, ale widać, że działa, więc tutaj też rozmawiałem właśnie z Marcinem Cieślakiem, on też mi podpowiada, też był ze mną na Teneryfie i też tak jakby widział swoje spostrzeżenie odnośnie tego, jakie błędy jeszcze tam popełniał na dystansie. Też sam, samemu się nagrywam, też później, znaczy ktoś mnie nagrywa, ja płynę i później oglądam sobie, robię taką wideoanalizę. Też widzę, gdzie te błędy na dystansie są jeszcze popełniane, więc no, można powiedzieć, że jestem samowystarczalny.
A to, że może się pan czuć samowystarczalny, wynika po prostu z doświadczenia i lat kariery, czy też może z y, jakichś studiów trenerskich?
Raczej doświadczenie takie zawodnicze, też byłem trenerem, też siebie wprowadziłem, można powiedzieć, że jednego olimpijczyka już wprowadziłem, czyli siebie na Igrzyska Olimpijskie, bo też do Tokio się sam trenowałem, więc jednego olimpijczyka już wytrenowałem. Więc to doświadczenie mam, ja nadal się uczę, nadal y, zasięgam jakiejś tam wiedzy, też y, rozmawiam y, z fizjologami, dowiaduję się jakichś rzeczy, które mogą y, wpłynąć na, na mój rozwój. Więc no cały czas takie szkolenie, dowiadywanie się tego, co może jeszcze sprawić, żeby ten wyścig poszedł y, w tym kierunku, którym ja chcę.
W Tokio trzy lata temu zajął pan, zdaje się, dwudzieste drugie miejsce w eliminacjach, no i nie przeszedł do dalszego etapu na tymże samym dystansie sto motylkowym.
Tak.
Wobec tego, czy te, tamta porażka pana czegoś nauczyła, czego pan nie zrobił później albo zrobił, bo, bo nie, nie wcześniej nie zastosował?
Myślę, że byłem zdecydowanie lepiej przygotowany niż na to dwudzieste drugie miejsce, że ten półfinał powinien być. Ja zrobiłem jeden malutki błąd, który później się przełożył na, na ten wyścig, czyli tak jakby nie zrobiłem takiego przetarcia. Zawsze tak jakby na trzy, dwa dni przed startem powinno być takie przeparcie. Ja też jestem takim zawodnikiem, że ja jednak zawsze ten pierwszy start jest taki nie do końca wszystko w nim wychodzi w tym wyścigu, więc ja muszę się tak jakby przepalić. Muszę popłynąć kilka takich wyścigów, żeby ten organizm wkręcić, tak jakby stuningować go i żeby on wszedł na wyższy poziom. Przed Tokio tego nie zrobiłem, zrobiłem tylko pięćdziesiąt metrów. Wydaje mi się, że powinienem zrobić jeszcze od razu później jeszcze jedną pięćdziesiątkę, czyli takie symulacja tego wyścigu. Tego nie zrobiłem. Też się zastanawiam nad tym, że jestem już starszym zawodnikiem, że aby na pewno nie przesadzić, więc no, ważne jest też, żeby Ufać sobie, ale też ja muszę być takie rozgraniczenie między trochę trenerem a zawodnikiem, czyli też jakby była osoba jakaś z boku, też ona by mi mogła doradzić w tym, więc ja czasami też jakby sam ro- ze sobą rozmawiam, czyli jako jestem zawodnik, mówię, dobra, już jestem zmęczony, trzeba odpocząć, natomiast trener mówi, dobra, zrób jeszcze jedną tą pięćdziesiątkę i no czasami te decyzje no, nie są do końca y, w stu procentach trafne, no ale człowiek uczy się na błędach.
Ym, tym, który czasem, już wiem, podpatruje pański trening, coś podpowiada, jest Marcin Cieślak. No tutaj mam jedno przewrotne pytanie. O ile pamiętam, Marcin Cieślak wygrał kiedyś z arcykrólem wyścigów motylkiem Michaelem Phelpsem. Pan tego szczęścia nie miał. Czy to też jest jakaś, jakaś zadra, czy też nie?
Nie, Marcin jest, jest sprinterem, on jest zawodnikiem specjalizującym się na basenie dwudziestopięciometrowym, bardzo dobrze pływa nogami do delfina. Bodajże trzydziesiąte, jego rekord życiowy na pięćdziesiąt delfiny to trzydziesiąte od rekordu świata i też się sam wtedy trenował.
Mhm.
Więc y, też ma to doświadczenie, też potrafi spojrzeć y, na te elementy, takie detale, które no, mogą zaważyć właśnie w tym ostatnim etapie przygotowania.
No dobrze, ale właśnie, pana sukcesy z kolei niemal wszystkie miały miejsce na dystansie dwustu metrów motylkiem, nie stu metrów motylkiem, tak jak pan podejmuje teraz.
Tak.
Gdyby pan w prostych słowach powiedział, dlaczego nie próbuje w tym swoim koronnym dystansie teraz startować.
Przede wszystkim jestem już wiekowym zawodnikiem i jednak musiałbym trenować zdecydowanie więcej. Czyli teraz można powiedzieć, pływam około dwudziestu pięciu kilometrów tygodniowo. Wydaje mi się, że przy takiej dwusetce, no to już tych kilometrów musiało być około czterdziestu pięćdziesięciu. Trening już zupełnie inaczej wygląda. Yy, tutaj natomiast w sprincie trzeba się skupić właśnie na, na detalach i na tym kwasie mlekowym. Natomiast na dwieście, no to już trzeba wszystkie parametry robić, tlenowe, yy, kwasomlekowe, więc no, tych parametrów jest tak jakby więcej. Ten trening jest yy, bardziej obciążający, że tak powiem, yy, samym tym metrażem, więc no, ja już nie dałbym rady się po prostu regenerować i dlatego skupiłem się...
I to by pana zarżnęło, za przeproszeniem.
Tak, tak, no pływanie dwieście delfinem, no to naprawdę w wieku trzydziestu dziewięciu lat to już nikt takich rzeczy nie, nie robi. No jest to ogromne obciążenie też układu krążenia, więc no wolałbym już tego tematu tak jakby nie ruszać. Czy dwieście delfinem temat został zamknięty w dwa tysiące czternastym roku. No i skupiam się tylko na, na pięćdziesięciu stu metrach.
I zachowuje pan zdrowe serce dzięki temu.
Tak jest, tak. Zdecydowanie ten trening jest inny, ja pływam mniej, jest on może bardziej intensywny, Ale też ten trening się zmienił z latami. No to już się nie pływa tak jak kiedyś, że robiłem po sto kilometrów tygodniowo. Teraz wystarczy, że robię dwadzieścia pięć i, i pływam jeszcze szybciej, jeżeli chodzi o ten krótszy dystans. Więc widać, że nie ilość, a jakość.
To proszę jeszcze powiedzieć, czy to podjęte wyzwanie olimpijskie wymusza od pana dokładanie z własnej kieszeni, czy też nie?
Mam to szczęście, że mam właśnie dwóch partnerów, dwóch sponsorów, Żywiec Zdrój i Alap Sport. To są te dwie firmy, które mnie bardzo wspierają w tych moich przygotowaniach. No też wspierają mnie moje szarki, które tak jakby dały mi tak jakby ten komfort na samym początku przygotowań. Później właśnie pojawiły, pojawili się sponsorzy i za to im serdecznie dziękuję, że we mnie uwierzyli, nadal we mnie wierzą i że są ze mną na, na dobre i na złe.
Dobrze, czyli ma pan komfort, komfort, no do pewnego stopnia, bo oczywiście nie, nie ma pan stypendium sportowego, jako że nie ma wyników, które by upoważniały.
Tak.
No i, no i cóż, i, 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 i może się zdarzy wreszcie jakiś obóz przygotowawczy na koszt Związku Pływackiego. Liczy pan na to, czy nie?
Tak, no jestem w kadrze narodowej. Wiem, że są dwa wyjazdy teraz yy, w najbliższym czasie. Jeden jest w Bułgarii, jeden jest na Teneryfie. No ja na tą Bułgarię niekoniecznie będę chciał jechać, ponieważ no niekoniecznie tam są dobre warunki. Wiem, że temperatura przynajmniej w tym momencie jest, jest niska, więc jest szansa na to, że się rozchoruję. Jeżeli chodzi o żywienie, no to też do końca nie wiem, jak to wygląda. Z niektórych opinii słyszałem, że no jednak nie jest tam tak super jak na Teneryfie, więc no wolałbym pojechać do tego ośrodka sprawdzonego, do tego, w którym już byłem wielokrotnie i bardzo dobrze się tam czuję, więc jednak ta Teneryfa to jest to miejsce, na, no, na którym, w którym chciałbym trenować. Zobaczymy, czy, czy związek mi w tym pomoże, czy będę musiał tak jakby własne finanse włożyć na to, żeby się przygotować do końcowego etapu przygotowań do Mistrzostw Europy.
Na koniec chciałbym z panem porozmawiać o rzeczach poza sportem. Jest pan osobą znaną publicznie, dzięki oczywiście sukcesom sportowym, ale proszę powiedzieć, w jakich yy, programach, na przykład telewizyjnych czy radiowych, występował pan nie jako pływak, a jako Paweł Korzeniowski, powiedzmy celebryta.
W Tańcu z Gwiazdami nie byłem. Były jakieś tam, tak, były tam jakieś pierwsze treningi już były.
A propozycja była?
No jednak się tam później to jakoś tam rozeszło, no ale raczej w takich programach rozrywkowych przynajmniej Na razie nie bywałem.
Nie. Dobrze, to w takim razie o, hmm, o pseudonimach. My tutaj w redakcji, kiedy pan był w swojej najwyższej formie, a jednocześnie był w nim chociaż o tym samym nazwisku, tak przekornie mówiliśmy, rozróżnialiśmy was suchy korzeń i mokry korzeń. <laughs> Że ten na bieżni, a ten na, <laughs> w basenie. Pana podobno w swoim czasie nazywano per gruby w środowisku.
Tak jest.
Czy to ten przydomek został i czy jakieś inne może doszło?
Tak, nadal mam ksywę Grubas, ponieważ ta ksywka się wzięła od tego, że miałem w wieku dwudziestu lat tkankę na poziomie cztery i dziewięć procent, czyli można powiedzieć, że to jest super mało. Ja bardzo dużo jadłem, bo myślę, że jadłem około ośmiu tysięcy kalorii, czyli tyle co, co Michael Phelps. Ja to wszystko przepalałem. Ja naprawdę jadłem ogromne ilości, po dwa, trzy talerze na obiad i na kolację i ja po prostu nie mogłem przytyć. Ja to wszystko przepalałem. Zawsze chciałem być, tak, ja zawsze chciałem być, troszeczkę złapać tej muskulatury.
A chciał pan przytyć.
Ona przyszła z wiekiem, ale jak pływałem właśnie te duże ilościowe, czyli po sto kilometrów tygodniowo, no to jednak organizm tak przepalał te, te kalorie, że nie było takiej możliwości.
Yy, czyli to się zaczęło, ten przydomek mniej więcej w jakim wieku?
No myślę, że tak w wieku około osiemnastu dziewiętnastu lat, więc y, pseudonim Grubas y, nadal jest do teraz ze mną.
Jakiś inny doszedł?
Jest Korzeń?
No Korzeń, tak.
Korzeń, tak.
Samo się prosi <laughs> właśnie po tym nazwisku. Dobrze, panie Pawle, wobec tego yy, pozostaje na koniec życzyć, żeby pan rzeczywiście zapuścił korzenie w tym, w tych swoich staraniach i nie dał się wykorzenić do końca, do, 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 do chwili zakończenia Igrzysk Olimpijskich i żeby pan z, mógł nie tylko w nich wystąpić, ale i z pełnym zadowoleniem i z uśmiechem stamtąd wracać.
Tak jest.
Czego gorąco życzymy i dziękujemy pięknie za wizytę i za rozmowę.
Serdecznie dziękuję. Dziękuję.